Rozumiesz? Więc jeżeli ty czujesz wstyd czasami, to dobrze, że czujesz wstyd. Bóg cię dalej chce przytulić. To tak jak twoje dziecko, które przychodzi do ciebie, bo właśnie zbiło twój nowy telewizor. I czuje wstyd? Powinno czuć wstyd, bo biegło i z młotkiem? <laughs> Powinno czuć wstyd, oczywiście, ale ty je przytulisz i powiesz do niego: słuchaj, kocham cię, ale nie biegaj z młotkiem po mieszkaniu. Nie biegaj po mieszkaniu, nie biegaj na dywanie, bo ci się noga pośliźnie, zęby se wybijesz. Dobrze, że czujesz się źle, bo to przynosi pewne doświadczenie i w tyle głowy będziesz miał. My ostatnio rozmawialiśmy z moimi dziećmi o tym, o wsadzaniu ręki do ognia. To czasami dobrze, że pamiętasz, że już więcej nie będziesz, tak? Kto się raz sparzył, polskie przysłowie mówi, na zimne dmucha. Więc to dobrze, że coś się stało. Chwała Bogu, że nie stało się gorzej, ale ja nie mam do ciebie pretensji, ja cię dalej kocham, mówi Bóg. Ja dalej cię kocham. Dobrze, że czujesz, że to nie jest właściwe, że to jest złe w twoim życiu, że ten nałóg ci przeszkadza, że to zachowanie ci przeszkadza, że brak pewnej postawy w twoim życiu ci przeszkadza. To jest dobre.